Siemanko, tu znowu pan Kefirek. Dziś jest odcinek drugi. A w tym poradniku pokażę wam, jak uprawiać rolnictwo i jak zrobić piec, bo do wcześniejszego poradnika. I pokażę wam, jak zrobić zbroję. Więc tak, zaczynajmy. A, sorry, zapomniałem jeszcze dodać. Jeszcze pokażę, jak zrobić skrzynię. Więc tak, no to tutaj mamy ten stół do craftingu. Dobra, najpierw trzeba mieć kilof i idziemy po bruk do kopalni. Dobra, 10 nam wystarczy. Więc tak. Najpierw, żeby zrobić piec, musimy mieć crafting table i cobblestone'a układamy naokoło, żeby środek został pusty i wychodzi nam furnace, czyli piec. Czyli tak dalej. Od razu mówię, że w kolejnym poradniku pokażę, jak przetapiać i wydobywać. Więc tak, teraz pokażę wam, jak uprawiać żniwa. Więc żeby coś zrobić, najpierw będziemy potrzebować trawy, bo z trawy wyrosną, z trawy będziemy mieli nasionka. Dobra, 3. Dobra, to z 5 chociaż. Żeby nam to urosło, to przynajmniej będziemy mieli jakieś jedzenie. Pokażę, co można później zrobić z tych żniw. Co można posadzić, powiem zaraz. Otóż tak, posadzić możecie dynię, arbuza, pszenicę. No i co tu nam jeszcze? Nic. Okej, dobra, zachód powoli. Dobra, zachód, a my nie mamy łóżeczka. No dobra, ale to łóżko dopiero później. Więc tak. No to motyka, no to ja sobie zrobię tutaj ładną farmę. Tylko najpierw sobie tutaj wykopię wszystko.
Najzwyklejszą farmę sobie tutaj zrobię. A, jeszcze dopowiem. Dobra, nic chyba teraz nie będzie widać. Dobra, to poczekamy, aż będzie jasno. Okej, dobra, wróciłem, już jest jasno. Nie chciałem, żebyście czekali niepotrzebnie. A, jeszcze, żeby szybciej urosło, macie dwa sposoby. Trzcina cukro... O Jezu, co ja daję? No to pierwszym jest woda obok, to trochę szybciej, a drugim jest mączka kostna. Mączkę kostną możecie zdobyć od szkieleta. Nie zawsze, znaczy mączkę kostną zdobywacie z kości, które dostajecie od szkieleta. Więc tak, dobra. Zwyczajna farma. Okej. Więc tak, no to bierzmy się do roboty. Mamy motykę i prawym przyciskiem myszy naciskamy na ziemię i wtedy nam się układa ładnie. Dobra. No i tak właśnie, i ona będzie rosła sobie, rosła, rosła, rosła. No i co to jeszcze? No to były pierwsze takie żniwa. Dalej pokażę wam, jak zrobić w końcu tą zbroję. Okej, żeby zrobić zbroję, będziemy potrzebowali skóry. Skórę możecie zdobyć od krowy. Nie zawsze wypada, ale <laughs> najczęściej. Ale nie tylko ze skóry. Skóra to jest najgorszy materiał. Możecie zrobić z czym, nie wiem, chyba z ognia, z żelaza, i z diaksów i ze złota. Więc tak, ja zrobię akurat ze skóry, bo tylko skórę mi się udało na razie zdobyć, więc tak, zaczynajmy. Zacznę od góry. Żeby zrobić hełm, układamy w ten sposób skórę. I wychodzi nam hełm. Żeby zrobić tunikę, układamy w ten sposób. Wychodzi nam leather tunic. Żeby zrobić spodnie, to spodnie są najłatwiejsze, bo wyglądają jak spodnie leather trousers. I żeby zrobić butki, najłatwiej 4 leather boots. Więc no to tak, co możecie zastąpić różnymi rzeczami. O! Enderman! O, w ciapę.
Zakładam. Dobra, w następnym odcinku pokażę wam... O, fajnie. W następnym poradniku pokażę wam, jak zafarbować zbroję na różne kolory. Ale będziecie potrzebować jednego składnika. Więc tak, dzięki za oglądanie, zostaw suba i lajka, thanks.